Hej, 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 witam was wszystkich bardzo, a to bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Tym razem porozmawiamy o jaskini pełnej nieumarłych i nagrobkach. Ja oczywiście jestem Bezi i zaczynamy ten odcinek. Każdy z was wie, że za wieżą Xardasa w Khorinis jest szkielet człowieka oraz zawalone gruzami przejście. Słychać również stamtąd jęki. W środku oczywiście jest coś na wzór grobowca, w którym mamy oczywiście nieumarłych. Dokładnie to trzech zombie. Owi nieumarli to prawdopodobnie zasłużeni paladyni. Świadczyć o tym może szkielet z dwuręcznym mieczem paladyna. Jak już kiedyś mówiłem, nieumarli powstają tylko poprzez magię. Miejsce to, jak już wspomniałem, znajduje się obok wieży Xardasa, która została stworzona magicznie i być może dzięki temu trupy wstały z grobów. Zbliżając się do wyjścia mamy parę nagrobków, którymi przyjrzymy się za chwilę, oraz szkielety gobliny, czyli nic takiego nadzwyczajnego. Na zewnątrz zaś mamy, jak widać, opuszczony cmentarz, na którym zalęgły się kretoszczury oraz parę polnych bestii. Dziwi mnie fakt, że mieszkańcy nie zadbali o cmentarz i pozwolili się tutaj zalęgnąć potworom. Czyżby pochowani tutaj byli niezbyt ważni ludzie? Przekonajmy się. Wpierw zajmijmy się nagrobkami w jaskini. A więc mamy Mistrz Miecza Dietmar Ukara, 112-212. Brzmi jak jakiś paladyn. Strażnik honorowy Utar Seranis, 178-212. Prawdopodobnie strażnik miejski z Khorinis. Baron Simbus Skahr, 120-212. Jakiś baron, który pochodzi z Kahr, jak sama nazwa wskazuje. Hrabia Aniep z Wolfire, 117-212. Jak sam tytuł wskazuje, był to hrabia z Wolfried. Hrabia Lazar Siegburt, 156-212. Kolejny hrabia, tym razem z Siegburt. Mistrz miecza Asub Ukara, 145-212. Tutaj mamy brata Dietmara, prawdopodobnie również paladyn. Zanim przejdziemy do nagrobków na zewnątrz, jest ciekawy fakt. Każdy z nich zginął w roku 212. Czyżby to był jakiś grobowiec dla osób, które zginęły właśnie w 212 roku? Zobaczmy, kto ciekawy kryje się na cmentarzu. Victorius Stahl, 741-755. Jakieś dziecko. Oskar Sorn, 703-736. Midos, 757-759. Dwuletnie dziecko. Lotar, 721-762. Arthak Amashrok, 730-756. Zahra, 713-752. Mart Mulgo, 721-779. Wilfrid Ukara, 722-764. Tutaj mamy kolejnego członka z rodu Ukara. Prawdopodobnie jest to jakiś pra, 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 pra wnuk Dietmara lub Asuba Ukary.
Sep 725, 773 oraz trzy groby nieznanych, w tym dwóch wojowników lub paladynów. Jak widać, te nagrobki oraz jaskinie nie kryją jakichś wielkich tajemnic, poza tajemniczym rodem Ukara, którego członkowie prawdopodobnie żyją aż do dziś. Zresztą widać, że wyraźny początek tego rodu zaczyna się w roku 112 i być może skończył się w 764, o ile Wilfrid nie spłodził syna. W tym filmie to na tyle. Jeśli chcecie więcej sekretów i ciekawostek z cmentarzy, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli się natomiast spodobało, to zarzućcie kciukiem w górę, zostawcie subika i walnijcie w dzwona, by nic nie przegapić na moim kanale. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, czołem.